Siemano, tutaj mamy głowiczkę ściągniętą już, bo jak widać paseczek rozrządu nam strzelił. Zęby odleciały, bo jak tutaj widać z tej strony już je podnosiło. Przetarły się po prostu, już zużyło się. Rozrząd ma około 7 lat. I jeśli by się ktoś zastanawiał, co się może stać po urwaniu, to są krzywki popychaczy z lifterami tutaj w środku, które regulują luz pomiędzy wałkiem a tą roleczką, jeśli chodzi o otwarcie zaworów. A tutaj mamy resztki koników, lifterów. Tutaj jest lifter łamany. Koniki mamy tutaj na przykład. Tutaj jest urwany lifter, a tu jest złamany konik. No, tu już jedynie wszystko jest do wyrzucenia. Zawory prawdopodobnie wszystkie wydechowe, bo to są na wydechu do wymiany. Jest to dwulitrowy HDI, PSA, TDCi, no JTD to akurat jest Fiat. A tutaj mamy taki jeszcze przykład, co zrobić, gdy nam się łebek tutaj oberwie. Przy odkręcaniu teraz jest to bardzo często przy nowych samochodach. Tu zastosowałem akurat, pospawałem śruby, tylko one muszą być dosyć twarde, żeby się nie ukręcały. No, przy spawaniu trzeba bardzo uważać, bo to wszystko, cała zgorzelina tutaj pryska dookoła. Trzeba to pozabezpieczać, żeby czasem gdzieś tutaj nam na tych powierzchniach, czy też na powierzchni zaworu, żeby go było można później wyciągnąć, nie przeczepiły się te pozostałości. Tutaj widać, że jest poniszczony, bo o, są zadziory, jak uderzał konik łamany. No, szkoda. Auto ma 260 tysięcy, tylko raz był założony rozrząd. Nara.